Marksie. Co to jest, co to jest Mars One? Dlaczego be, bez powrotu? To, to odpowiadam na takie pytanie. Dlaczego nie chcemy wrócić? Czy to jest realne? Czy to jest etyczne? E, tak.
Moralne.
I jaka, e, jaki jest e, mój status tam w tej, e, tego, jakie są warunki na Marsie, cele, to mogę potem rozwijać bardzo długo, ale tylko powiem te najważniejsze rzeczy.
No. Tak.
Że e, projekt Mars One polega na tym, że w roku dwa tysiące dwudziestym piątym czterech astronautów, dwóch mężczyzn, dwie kobiety, wylądują na Marsie w celu założenia tam stałej osady ludzkiej i pozostają oni tam do końca życia, nie ma powrotu.
Wioski takiej. Osiedla.
Nie ma powrotu. To wydarzenie będzie to największe wydarzenie w historii ludzkości, postawienie po raz pierwszy nogi na Marsie przez człowieka, to będzie największe wydarzenie w historii ludzkości, bo ludzkość marzy od tysiącleci o tym i e, e, to wydarzenie urzeknie, zafascynuje i zainspiruje wszystkich ludzi na świecie, a w szczególności młode pokolenie.